Dzień dobry, dzień dobry. Czy warto wysiewać fasolkę szparagową w lipcu? No już wam mówię, słuchajcie. Jedną fasolkę, która w tym roku, czy co roku <laughs> nagrywam dla was odcinek, gdzie pokazuję w lipcu, żebyście wysiewali sobie fasolkę szparagową. Jedną fasolkę szparagową, którą wysiewaliśmy na samym początku lipca, już zjedliśmy, ponieważ ona urosła, jak się domyślacie, najszybciej. Tutaj mam drugą fasolkę szparagową, która rosła, która była wysiana w połowie lipca. I tutaj fasolkę szparagową, która była wysiana pod koniec lipca. I słuchajcie, no jak widzicie, wszystkie fasolki, mimo tego, że nie mieliśmy przecież pięknej pogody w tym roku, wszystkie dały plon. I teraz co dalej z tym zrobić? Po pierwsze, jak będziecie w następnym sezonie sobie pamiętać o tym, żeby w lipcu wysiać, to w lipcu mamy temperatury bardzo wysokie, fasolka rośnie bardzo szybko i to jest dla nas na plus. Jest zazwyczaj w miarę wilgotno, ponieważ na przełomie lipca i sierpnia często są opady, ale jeżeli ich nie ma, to bardzo ważne, żeby nasionka fasolki namoczyć sobie przed wysiewem i żeby tą grządkę bardzo obficie podać, dosłownie zrobić z niej całkowite błoto. I jak już będziemy mieli te błoto, to dbamy o to, żeby fasola jak najczęściej była podlewana, żeby jak najszybciej nam rosła. No i dzięki temu tą fasolkę sobie pozbieracie we wrześniu bez żadnego problemu. Nawet nie wiem, ile teraz trzeba by było zapłacić za kilogram fasolki o tym czasie, ale przypuszczam, że będą to niemałe pieniądze. I fasolka generalnie bardzo dobrze działa na grządkach, ponieważ też wprowadzamy sobie płodozmian i jak teraz wezmę te fasolki, sobie pozbieram, nie będę liczyła na to, że będzie drugi rzut, <laughs> ponieważ jest zbyt zimno, ona kwitnie, jak tutaj mogę wam pokazać, o, że jak teraz pozbieram tą pierwszą, to następną też bym mogła jeszcze poczekać. No mogłabym zostawić właściwie, ale mamy zimny rok. Przymrozki nocne już u niektórych były w zeszłym tygodniu, <laughs> więc raczej marne szanse, żeby coś tutaj się nam udało. Jeżeli macie tunele i szklarnie, to też można by było sobie w sierpniu powysiewać fasolkę, żeby właśnie nawet i w październiku sobie swoją fasolkę zbierać, bo w szklarniach mamy cieplej, w nocy też jest cieplej i nawet taki drugi rzut też pewnie by się udał. W każdym razie w przyszłym roku pamiętajcie, żeby sobie tą fasolkę powysiewać i fasolka bardzo dobrze wpływa na to, że przy korzeniach ma takie przypominające, w ogóle na bobie to widać, bo wszystkie fasolowe, strączkowe rośliny to mają, takie kuleczki, wyglądają jak kuleczki od styropianu. I one Wiążą azot z powietrza i wykarmiają naszą glebę. Więc w przyszłym roku po tych strączkowych, według płodozmianu, powinniśmy sobie powysiewać rośliny, które tego azotu potrzebują więcej. Ale tej fasolki tutaj jest. W ogóle taka ciekawa. Pierwszy raz ją uprawiałam, nie pamiętam, co to jest za odmiana, ale bardzo ładnie wygląda. Taka bardziej masłowa niż szparagowa. Już tutaj ile jesteśmy w stanie zebrać we wrześniu z takiego małego zagonika. Zaraz się to wszystko pokaże. Jeśli chodzi o płodozmian, to w ogóle warzywa strączkowe, fasola, bób, groszek, najlepiej jest wysiewać po warzywach psiankowatych, czyli po pomidorach, po paprykach, po bakłażanach. A po strączkowych, tak jak po fasolce, najlepiej jest wysiewać w przyszłym sezonie kapustne lub dyniowate. Bądź najpierw kapustne, później dyniowate, bo dyniowate wiadomo, że to są warzywa ciepłolubne, a kapustne możemy uprawiać już wcześniej. Na przykład kapustę pekińską czy kapustę pak choi to możemy wysiewać już wczesną wiosną sobie i zrobić rozsady, wsadzić sobie w marcu już tutaj do grządek, a po nich posadzić sobie warzywa dyniowate. I co ja teraz będę robiła właśnie z tą fasolką tutaj, z tymi zielonymi częściami? Z jednej strony można by było po prostu to wyrwać i rzucić to na kompostownik, ale z fasolką tą taką właśnie późną, którą ja uprawiam, to najczęściej robię w ten sposób, że zbiorę i te wszystkie zielone części przejadę sobie kosiarką. I na to rzucę sobie kompost, poleję kwasami humusowymi i wszystko się ładnie do przyszłego sezonu mi rozłoży. O, zobaczcie, tyle fasolki z tego małego kawałeczka. A tej, bo nie pamiętam, co to jest za nazwa, bardzo was przepraszam, ale złota saksa to jest właśnie ta druga. I zobaczcie, ile tego jest. Jak podniosę, naprawdę bardzo ładne ilości. Jeszcze bardzo dużo takiej młodziutkiej, która jeszcze powinna tu dorosnąć. Jeżeli by była taka sytuacja, że macie fasolkę wysianą, bo za moją radą wysialiście sobie ją w lipcu i jeszcze nie jest taka duża, jeszcze potrzebuje z 2 tygodnie do tego, żeby podrosnąć, a mamy już zimne noce, to najrozsądniej by było, żeby nakryć ją białą zimową włókniną albo wiosenną chociaż. Chodzi o to, żeby przez noc, jak temperatura spada, ta fasola nam się zbyt mocno nie wychładzała i żeby jak najszybciej nam tutaj podrosła. Także, bo jeżeli zostawicie ją i ona, no fasola jest bardzo mało odporna na mrozy. Jak w nocy będzie koło zera, to przyjdziecie następnego dnia i będziecie widzieć, że są same szkliste liście. I żeby tego uniknąć, to właśnie najrozsądniej by było nakrywać białą włókniną. I jak się przyjrzycie, to ja tutaj te paliki nawet sobie położyłam, bo zapowiadali ochłodzenie i na te dwie noce takie zimniejsze tutaj tą włókninę sobie rzuciliśmy, żeby czasami nie przymarzła. No ale że jest jej dużo, Na obiadki wystarczy. To już ją sobie zbiorę. Tak w ogóle, to, no, jeżeli chodzi o ilość, to mamy zebraną taką tackę i właśnie teraz tutaj rozmawialiśmy sobie poza kadrem, bo no, mamy jesień i tradycyjnie co roku w ogrodzie warzywnym warto jest wysiać sobie poplon, tak żeby wzbogacić tą ziemię w próchnicę, dlatego też możecie fasolkę, tak jak ja, traktować jako takie warzywo do poplonu. Po pierwsze zbierzecie sobie fasolę jeszcze we wrześniu, a po drugie to właśnie wprowadzicie bardzo dużo materii organicznej do ziemi, bo jak skosicie taką dużą masę liści i jeszcze dodatkowo przy tych korzeniach tam jest tyle tych wspaniałości, no to to bardzo mocno wzbogaci waszą glebę w ogrodzie warzywnym. A tutaj, jeżeli chodzi o też poplony, no to na którychś odcinkach wstecz wam pokazywałam, że wysiewałam gorczycę i tutaj też widzieliście, że wysiewałam łubin. Tu w tle wtedy była fasola szparagowa Blauhilde, która jest już usunięta i tutaj wysiewałam sobie te nasiona łubinu. No i zobaczcie, jak to już wszystko ładnie sobie wyrosło. Na tą chwilę łubin jeszcze trochę niech sobie będzie, może jeszcze uda się, żeby troszeczkę bardziej podrósł. I tak samo jak z fasolką, w jeden dzień po prostu podjadę tutaj kosiarką, skoszę to wszystko, mogą też być nożyce do żywopłotu, nie ma problemu. I to wszystko ładnie sobie tak rozrzucę na grządce, tych korzeni nawet nie będę wyciągała. Na to przyjdzie jeszcze warstwa kompostu, takie 5-7 cm, kwasy humusowe na wierzchu. Wszystko ładnie do wiosny się rozłoży. No. Idę obierać. Dzisiaj obiad, już wiecie, co mamy. <laughs>